I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Grzelu i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie przejedziemy krótką trasę. Dlaczego krótką? Dlaczego tak w ogóle film będzie też taki krótki w miarę? Otóż porozmawiamy sobie o wszystkim na trasie. Dzisiaj będziemy się poruszać DAF-em 105. Nawet nie wiem, jaki tutaj jest mod silnika, dawno w ogóle nie grałem w ETS-a, ponieważ nie miałem w ogóle na to czasu. Mamy do tego podczepioną naczepę Fliegla. Cały zestaw jest w medze, w low decku i załączymy sobie koguciki, ponieważ wieziemy tutaj taki, no jak to się nazywa, takie metalowe jakieś rurki, nie rurki, coś takiego. Także tak to się prezentuje. Na obecną chwilę znajdujemy się w Łodzi i będziemy się z tym kierować do Piły i tam będziemy mieli rozładunek. Także moi drodzy, odpalamy sobie ciężarówkę naszego DAF-a i powoli startujemy w trasy.
Nawigacja wznowiona.
Do przejechania mamy około jakieś 250 km, coś koło tego. Ale najpierw sobie weźmiemy, wyjedziemy z tej firmy załadunkowej. Moi drodzy, no filmów jest mało. Dzisiaj w ogóle jest 23 październik, niedziela, jak to nagrywam niestety, ale dzisiaj mam nocną zmianę, więc będę musiał niestety iść dzisiaj na nockę. Jutro poniedziałek również idę na nockę. Także wesoło nie ma.
Za 100 metrów skręć w lewo.
Dlaczego nie ma wesoło? Ponieważ każdą wolną chwilę, jaką tylko mam, poświęcam na prawo jazdy.
Skręć w lewo.
Moje prawo jazdy, chyba każdy z was, kto ogląda moje filmy, wie, że robię prawo jazdy C, C plus S z kwalifikacją, a to jednak troszeczkę czasu do poświęcenia jest. Na obecną chwilę mam wyjeżdżone <clears throat> 4 godziny, a muszę tych godzin wyjeździć łącznie 45 z przyczepą. 20 godzin muszę wyjeździć samą solówką, no i 25 godzin muszę sobie wyjechać z przyczepą. 4 godziny dopiero mam wyjechane, otóż tylko dlatego tyle, że no niestety, ale w szkole jazdy jest bardzo dużo osób, które chcą robić prawo jazdy na ciężarówki i brakuje po prostu miejsc do zapisania się wraz z instruktorami. Także no niestety, ale troszeczkę to powolniej idzie, więc no zbyt szybko po prostu tego nie skończę.
To niestety bardzo troszkę mnie to martwi, bo jednak chciałem jak najszybciej to zrobić i po prostu mieć to już z głowy, szukać miejsca na egzamin, zdać egzaminy, no i już powoli sobie szukać gdzieś miejsca w jakiejś tam firmie, żeby móc po prostu już zawodowo jeździć. Niestety nie zapowiada się to zbyt ciekawie, na pewno do końca roku wszystkiego nie ogarnę. Na obecną chwilę z kwalifikacji mam zrobione 41%. To troszeczkę zbyt szybko zacząłem robić tę kwalifikację, ponieważ już prawie połowa została przeze mnie zrobiona tej kwalifikacji, a jak wiadomo kwalifikacja jest ważna przez 5 lat razem z badaniami i psychotestami.
Na rondzie drugi zjazd.
Także bez sensu, żebym teraz wziął i zdał tę kwalifikację, bo mógłbym to zrobić nie wiem, w przeciągu na przykład jeszcze 2 tygodni poświęcić troszkę czasu i po prostu zacząć chodzić mocno na kwalifikację i po prostu to skończyć. Czy ty, kolego, mnie wpuszczasz? No dobra, jak mnie wpuszczasz, no to fajnie. Tak więc no bez sensu, żebym ja teraz to tak robił, poszedł na egzamin i to zdał, bo
Zjedź z ronda.
no potem po prostu będę mieć krótszy czas na to, żeby po prostu jak to się nazywa, krótszy czas, żeby to wszystko tutaj ogarnąć potem, żeby mieć więcej czasu tą kwalifikację, tak? Jezus, ja mam problemy z wysłowieniem się. Problemy też mam właśnie takie <laughs> z wysłowieniem się, otóż jak mam dzień wolny, to ciężko, żebym ja był w domu. Ja ostatni raz, nie pamiętam kiedy grałem w Eurotrucka, dzisiaj tak na dobrą sprawę wszedłem, miałem ten zestaw zrobiony i dlatego takim zestawem jedziemy. <clears throat> Bo ostatnio jak sobie grywałem, to po prostu jechałem tym DAF-em i nic nie kombinowałem w ETS-ie. Także takim DAF-em sobie dzisiaj po prostu jadę. Już nie chciało mi się w ogóle kombinować na temat jakiejś tam specjalnie, żeby robić jakiś zestaw pod ten film i tak dalej.
Dalej prosto.
Bo mi szkoda po prostu na to czasu. Tym bardziej, że ja dzisiaj idę na nocną zmianę, a dużo czasu mi nie zostało. Więc tak to wygląda. Tak ogólnie to mogę wam troszeczkę powiedzieć na temat jazdy. Ponieważ pierwsze 2 godziny jeździłem, moje pierwsze 2 godziny jeździłem Manem TGL-em. Jednym jak i drugim. No, pierwszy Man był troszkę w złym stanie technicznym. Dlaczego? Sprzęgło było mocno rozjechane, więc dosyć ciężko mi było wyczuć to sprzęgło.
Fotel kierowcy niestety był uszkodzony i nie można było go ustawić w jakiej się chce pozycji. Był to fotel zamontowany na stałe.
Na rondzie długi zjazd.
Musiałem się dostosować do tego, trochę mi było za nisko i trochę mi było za blisko. No ale nic się na to nie poradzi. Samochody wiekowe, więc no jakoś to będzie trzeba przeżyć.
Zjedź z ronda.
No i tą godzinę pierwszą facet, który mnie uczył, bo to różnie się trafia, jest raz taki, raz taki, raz taki. I pierwszą godzinę miałem przede wszystkim obsługę samochodu, czyli co to jest obsługa samochodu. Pokazał mi, jak działa skrzynia biegów, bo to jest ośmiobiegowa skrzynia z przełącznikiem góra-dół, z guziczkiem tak zwanym. Następnie miałem pokazane, gdzie się włącza światła, światła awaryjne, klakson, spryskiwacze, no i tak dalej, i tak dalej.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
Także wszystko zostało mi tutaj wytłumaczone na pierwszej godzinie. Następnie sprawdzanie wszystkich świateł, czyli światło stopu, awaryjne, kierunkowskazy, światła mijania, światła pozycyjne, obrysówki, ale chcę wam zaznaczyć, że to, co po lewej stronie jest na przykład teraz na naczepie, to nie jest obrysówka. To tak zwane jest obrysówka, tak wszyscy na to nazywają, ale według definicji, czy tam na egzamin, podobno jest to światło pozycyjne. Obrysówka jest na naczepie, czyli tam na samym końcu, kiedy ona wystaje, ta lampka, pokazując mi, gdzie się kończy naczepa, tak? Więc to jest podobno obrysówka. Także wszystkie światła tam zostały przeze mnie zrobione, sprawdzone, działające, więc ten kurde ruch na tej A2 jest troszkę duży. Także też posprawdzałem wszystkie te światła, no i dostałem pozwolenie na zasiąść za kierownicę. Instruktor wsiadł obok mnie i ćwiczyliśmy na pierwszy ogień łuk. No pierwsze pytanie, jakie też padło, czy też jeździłem trochę busem, bo chyba ma to dla nich jakieś znaczenie, czy ktoś w ogóle ma pojęcie o troszeczkę większym samochodzie niż samochód osobowy. Także busem jeździłem, powiedziałem to, no to spoko. Wytłumaczył mi, na jakich zasadach działa łuk. Pierwsza sprawa, jedziecie do przodu. Ruch ciężarówki musi być cały czas płynny, nie możecie się zatrzymać na łuku aż do momentu, kiedy kończy się łuk. Musicie zatrzymać samochód metr od linii końcowej lub mniej niż metr od linii końcowej. Także to jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli zatrzymacie się powyżej tego metra, to niestety, ale łuk zostaje wam niezaliczony. 83 sobie ustawimy na tempomacie.
<clears throat> No i tak sobie ten łuk ćwiczyłem do przodu, do tyłu. Do tyłu jest pozwolenie, że mogę zatrzymać się ile chcę razy. Tak podobno zmienili teraz na egzaminach, że kierowca, który zdaje, może się zatrzymać ile się chce razy i następnie też musi, dojeżdżając do tylniego pachołka, cofając, zatrzymać się mniej niż metr lub po prostu metr. Jest taka specjalna wyznaczona linia na tym łuku, która mówi, że to jest ten metr, przy którym albo zatrzymujemy się na tej linii, albo po prostu musimy na to za tą linię troszeczkę przejechać, w sensie, żeby był metr lub mniej niż metr. Także tak wygląda sprawa z łukiem. Troszeczkę ten łuk poćwiczyłem i pierwsze, co mi sprawiło problem, to było to, że nie miałem wyczucia tego samochodu. Wyczucia tego typu, że ja w lusterku patrząc bym powiedział, że już tą linię minąłem. Ale facet przyszedł za chwilę i mówi, że no widzi, że tak jakby ja myślę, że już ten tyłek jest za linią, zatrzymuje się dalej niż metr, więc przyszedł i mi wytłumaczył, o co chodzi. Żebym w lusterku po prostu widział kłonnicę od firanki i ta kłonnica musi się znaleźć na tej linii, gdzie ją widzę w lusterku i wtedy będzie idealnie zatrzymana ciężarówka. Powiedział, żebym sobie robił łuk i sobie wysiadał i sprawdzał, czy jest dobrze, czy jest niedobrze. To jest bardzo fajne ćwiczenie, spoko. Wysiadałem parę razy, choć te pasy bezpieczeństwa mnie tak denerwowały, co chwilę trzeba było je zapinać, rozpinać, jak ja wychodziłem i wchodziłem. Także to nie było zbyt dla mnie przyjemne. No ale no co, no wymagają pasów bezpieczeństwa też na placu, no to niestety, ale trzeba je też zapinać. Następnie jak już troszeczkę poćwiczyłem łuk, robiłem parkowanie skośne przodem. To raczej nie było nic skomplikowanego. I parkowanie do garażu przodem i tyłem. Czyli przodem też mi nie sprawiało to żadnego problemu. Tyłem ze dwa razy tak na spokojnie sobie to zrobiłem. I już też nie było tego z tym problemów. Szczerze powiem wam, że no na placu manewrowym jedyne co to mi sprzyjało problem to, żeby ten metr tam zachować podczas cofania. Bo podczas dojechania do przodu no to raczej nie było to z tym problemem. Ale podczas cofania już powiem szczerze, że troszkę mnie to sprawiało problem. Następnie przesiedliśmy się w inny samochód. Dlaczego? Przesiadłem się w inny samochód po godzinie jazdy, że jechaliśmy na miasto, a tym samochodem, którym jeździłem, to był to samochód tylko typowo do placu, ponieważ on miał tam rozbitą lampę.
Lampa była rozbita, ponieważ podobno wcześniejszy uczeń, który sprawdzał światła, włączył światła długie i żarówka wybuchła i rozwaliła klosz. Ile jest w tym prawdy? Szczerze nie wiem. Także tamtym samochodem na pewno nie mogliśmy pojechać w miasto ze względu na jej uszkodzenie i niesprawność oświetlenia. Dlatego też pojechaliśmy po prostu innym manem. No i tam już był komfort. No jak ja tam wsiadłem do tego mana TGL-a, no to mówię, kurde, jaka tu jest bajka, fotel, przód, tył, góra, dół. Sprzęgło normalnie chodzi, ale też trzeba było je wyczuć, bo ja się już przyzwyczaiłem do tamtego rozwalonego sprzęgła. A tutaj jednak to sprzęgiełko fajnie chodziło. No i trzeba było się troszeczkę na nowo przyzwyczaić, że to sprzęgło już bierze inaczej niż w tamtej ciężarówce. <clears throat> Pojechaliśmy na miasto. Na mieście nie było żadnego problemu, raczej zwracam uwagi na znaki, jak nie, no to też znam moje miasto na tyle, że wiem, gdzie jest zakaz wjazdu dla ciężarowych i w niektórych momentach po prostu instruktor się mnie pytał, gdzie jedziemy i była jedna możliwość jazdy tylko w prawo, ponieważ tam był zakaz pojazdu ciężarowych powyżej 3,5 tony, więc raczej logiczne, nie, że tam nie pojadę. No to no po mieście jakoś tam sobie radziłem. Jedyne, no trafiłem akurat na takie godziny, gdzie ludzie wracali z pracy i no i tych samochodów było bardzo dużo, przez co się korkowało wszystko i tak na dobrą sprawę większość to stałem w korkach niż tam jeździłem. Nie ma u mnie zbyt dużo jeżdżenia po mieście, większość to są wszędzie tam gdzieś jakieś zakazy, tonażówki, więc mało gdzie się pojeździ ciężarówką u mnie po mieście. Z jednej strony to jest dobre, z jednej strony może niedobre. Na drugich jazdach jeździłem już z innym facetem i dostałem tego Manostara, Starmana, coś tego typu. No Star przede wszystkim sześciobiegową skrzynią, więc tutaj już problemu nie było dla mnie, że no góra dół, góra dół. Ale co się dowiedziałem przede wszystkim od znajomych w pracy, którzy już mają prawo jazdy. No i tak na ludzki rozum wziąć, dojeżdżacie samochodem osobowym do ronda. No to wiadomo, że hamujecie, redukcja na dwójeczkę i tą dwójeczką se pokonujecie rondo. No nieraz jest to trójka w zależności od ronda. Kiedy ja mam 8 biegów, no raczej dwójki nie wrzucę. No i tutaj był dla mnie taki problem w głowie, że kurde, jak ja mam tu bieg niby wrzucić?
Dalej prosto.
No ale zapytałem się oczywiście instruktora i mi powiedział, że czwóreczka. Na czwóreczce bez problemu. No problem jest taki, że no wiadomo, że normalnie w ciężarówce nie będę ruszać z jedynki, chyba że będę załadowany gdzieś pod górkę, normalne.
Trzymaj się prawej strony jezdni.
My niestety musimy ruszać z jedynki. Na pusto. To jest chwila, moment i już trzeba wrzucać kolejny bieg. To jest...
Troszkę uciążliwe, ze względu na to, że przy dużym ruchu nie jesteśmy w stanie tak
Skręć w prawo na rozwidleniu.
szybko wjechać na drogę, nie wymuszając komuś pierwszeństwa. Także, no nie wiem, no dopiero 4 godziny wyjeździłem, więc też nie będę tutaj się dużo wypowiadał na ten temat, bo jeszcze jest dużo przede mną, jeszcze dużo jakiejś tam nauki, może jakichś dodatkowych wskazówek, także zobaczymy. No ale na obecną chwilę 4 godziny są za mną, jeszcze 41 godzin będę musiał wyjeździć, także jeszcze sporo jest przede mną. Kwalifikacja 41%, na razie się z nią spinać nie będę, ponieważ tak jak mówiłem, kwalifikacja jest ważna 5 lat. Przez 5 lat jest ona ważna, tak samo jak badania oraz psychotesty. I te psychotesty będzie trzeba na nowo robić za 5 lat. Oczywiście na nowo będę musiał też robić badania u lekarza, no i wtedy kwalifikacja. Kwalifikacja wtedy oczywiście nie będzie przyspieszona tak jak ja mam teraz, tylko uzupełniająca. Uzupełniająca to znaczy, że tych godzin tam do wyrobienia oczywiście będę mieć dużo mniej. Więc lepiej, no dla mnie lepiej, bo ta kwalifikacja to jest dla mnie czarna magia, ponieważ no, na ludzki rozum biorąc, skoro robisz kwalifikację, tylko... Jezu, światła wyłączyłem. Robisz kwalifikację tylko po to, żeby móc jeździć ciężarówką z ładunkiem w celach zarobkowych, bo jeżeli nie macie kwalifikacji, możecie jeździć pustą ciężarówką lub przewozić ładunki na własną korzyść, czyli na przykład jak pojedziecie ciężarówką na pole i będziecie na przykład sobie zboże przywozić na gospodarstwo, albo po prostu pojedziecie po piasek w celach własnych na, no nie wiem, na podwórko, na własną budowę, coś tego typu, wtedy możecie przewozić.
Trzymaj się lewej strony jezdni. Następnie skręć w lewo.
Czyli to nie jest transport w celach zarobkowych, tylko transport dla własnego użytku.
Skręć w lewo.
Robię kwalifikacje i mam no, 41% zrobione. Podczas tej kwalifikacji jeszcze nie znalazłem żadnej informacji dotyczącej jak rozmieszczać ładunek na naczepie, tak żeby nie przekroczyć nacisku na osi, nie wiem, czy jak zabezpieczyć ładunek, po to są maty, które podkłada się pod ładunek, które zmniejszają tarcie ładunku, pasy bezpieczeństwa, jak zabezpieczać ładunki, jak różne ładunki. Jezus, ten DAF się w ogóle nie zebrał, przepraszam panie w autobusie.
Także no, takie podstawowe rzeczy nie są ujęte w kwalifikacji. Chyba że gdzieś tam dalej będą, no to jeszcze zobaczę. Najwyżej poprawię się i przeproszę za to, co mówiłem. Ale w momencie, kiedy robicie coś takiego, to powinno być największe parcie na to właśnie, jak zabezpieczać ładunek, jak używać pasów bezpieczeństwa, jak różne ładunki, w sensie na przykład no będziecie przewozić jakieś rury, stal czy cokolwiek, tam to pasów będzie trzeba nasrać nie wiadomo ile, bo jest to ładunek bardzo niewygodny do przewożenia i jest zarazem on niebezpieczny w momencie, jeżeli się go źle nie zabezpieczy i w momencie, kiedy będzie ostre hamowanie, to i tak pójdą w kabinę podczas ostrego hamowania, więc takie rzeczy powinny być uczone dla ludzi, którzy chcą robić prawo jazdy, chcą jeździć zawodowo, a ja na kwalifikacji mam, co to jest BHP, wypadki, statystyki wypadków, mam w procentach wszystko pokazane, to kiedy, jaki wypadek, ile z powodu pieszych, ile powodu kierowców, autobusów, ciężarowych, kiedy było najwięcej, czy po alkoholu, czy po narkotykach, procentowo, czy to miało tendencję spadkową na następny rok. No przecież dla mnie to jest czarna magia, że takie rzeczy po prostu uczą. No fajnie, że uświadamiają przyszłego kierowcę, że no wypadki są częste, raczej normalne już patrząc na światło, ile umiera ludzi, że co 10 minut statystycznie wychodzi wypadek w Polsce. Także no dobrze, uświadomić można, ale nie przez 600 slajdów. 600 slajdów czytam na temat statystycznych tych, no statystykach po prostu wypadkowości w Polsce, tak? Wcześniej miałem po prostu budowa silnika, to była 600 kolejnych slajdów. Okej, to spoko, zrozumiem, kierowca też może mieć problem z samochodem gdzieś w trasie, jakąś awarię, cokolwiek. Przydaje się to oczywiście, żeby wiedzieć, jak podzespół każdy działa i między innymi może to czasem pomóc w jakiejś tam szybkiej naprawie, a nie konieczności serwisu, przez co zaoszczędzimy pracodawcowi to się tak nie mówi. No dla pracodawcy po prostu nie będzie to obciążenie kosztów na serwis, holowanie czy cokolwiek. Także to jak najbardziej jestem za tym, że kierowca też powinien gdzieś tam mniej więcej umieć co nieco na temat mechaniki czy tam elektromechaniki, bo teraz w tych samochodach i ciężarowych, i osobowych to jest więcej kabli niż kurde normalnej mechaniki samochodowej. Także <clears throat> no Czyta się o nieraz takich pierdołach na tej kwalifikacji. Na przykład jakie są kwalifikacje, że jest kwalifikacja pełna, jest kwalifikacja przyspieszona, uzupełniająca i jakieś tam, no kurde, robię przyspieszoną i tyle, no po co mi wiedzieć, jakie są, kurde, te kwalifikacje. Jeżeli będę potrzebował zrobić daną kwalifikację, czyli na przykład będę chciał zrobić prawo jazdy na autobus, przewozić osoby, to znaczy, że będę musiał zrobić inną kwalifikację. Wtedy idę do szkoły jazdy, a w szkole jazdy wszyscy o tym wiedzą, co i jaka kwalifikacja będzie wtedy potrzebna. Dlaczego? Dlaczego po prostu wtedy się nie mogę dowiedzieć, tylko robię kwalifikacje i oni mi mówią, że no teraz mam, kurde, się tego nauczyć. No, ciężko, ciężko to widzę, ciężko. W sensie no nie uczą takich rzeczy, które się naprawdę przydadzą w życiu. Zobaczymy dalej. Jak coś, to oczywiście relacjonować was po prostu będę na temat dalszej szkoły. A my tu mamy jakiś, kurde, wężka, pasa tak zwana. I my dojechaliśmy do Piły. Tak szybko to zleciało, że nawet nie wiem kiedy. Nawet nie zdążyłem wam powiedzieć, że wychodzi aktualizacja 1.46. Szczerze, nawet nie wiem, co w tej aktualizacji będzie. Zapomniałem wam w ogóle powiedzieć, że już minęło 10 lat Euro Truck Simulator 2. Także 10 lat już minęło jak jeden dzień.
Trzymaj się lewej strony jezdni.
No i kurde,
Następnie skręć w lewo.
dojeżdżamy do rozładunku. A co z filmami? No z filmami, no niestety musicie być cierpliwi.
Skręć w lewo.
I to raczej bardzo cierpliwi, bo w momencie, kiedy jestem wolny od pracy, czyli gdzieś tam po prostu mam chwilę, to zazwyczaj mnie nie ma w domu, bo to ja to na zakupy, a to muszę gdzieś pojechać, coś załatwić. Po prostu, no takie życie normalne, prywatne muszę też ogarniać, oprócz tego, że pracuję po 12 godzin, że muszę jeździć na szkołę, na kwalifikacji zazwyczaj schodzi mi 2 godziny, na jazdach 2 godziny, także już macie łącznie 4 godziny, jeszcze po 12 godzin się pracuje. To już naprawdę jest szczerze kosmos. No także jeżeli chodzi o filmy na kanale, prosiłbym o cierpliwość w wolnej chwili będę nagrywać.
Trzymaj się prawej strony jezdni. Następnie skręć w prawo.
Jeżeli nawet będzie przerwa miesięczna od filmu, z góry was już za to przepraszam.
Skręć w prawo.
Mam nadzieję, że nie będziecie mieli żadnego tam tego... Kurde, ja nie mogę się wysłowić.
Za 100 metrów skręć w prawo.
No, żadnego problemu o to, że po prostu te filmy...
Skręć w prawo.
Że filmy tutaj nie są, kurde, systematycznie nagrywane. Co to jest za firma? Ja pierdyle.
Jesteś na miejscu.
Mamy cofanie na prawe lusterko. Także coś, co po prostu uwielbiam. Cofanie na prawe lustro. No jejku. No dobra, może damy radę. Jak myślicie? Damy radę, czy nie damy radę? Teraz pewnie będę się mało odzywał, bo <laughs> zauważyłem, że w momencie, kiedy ja parkuję, nieważne czy to na prawe lusterko, czy to na lewe lusterko, to zawsze jestem cicho. Tak nieraz sobie, jak montuję film, to zauważam to, że kurde, a co tu taki cichy byłem, a no tak, cofałem do rozładunku. Będę dać trochę do przodu, bo ja się tutaj za bardzo, za bardzo złamałem, więc trzeba to troszeczkę poprawić. Ale teraz powinno być już dobrze. I powinniśmy sobie ładnie wjechać. O. Ja w ogóle na prawym lusterku to ja tych linii nie widzę, nie? O, teraz się znowu za bardzo złamałem. Ja nie widzę tych linii, ja nie wiem, co jest grane, no ale na prawym lusterku nie widzę tych linii. O. Teraz wjedziemy perfekcyjnie, kurde, na lewe lustereczko, pięknie aż. O. No. I jesteśmy na rozładunku. Także moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Wiem, że to dosyć krótki film, szybka trasa, ale no musicie mi wybaczyć, czas na tyle mi tylko pozwala, więc no... Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni choć z tego jednego filmu i życzę wam przede wszystkim dużo wirtualnych kilometrów na wersji 1.46, która niebawem pewnie wyjdzie. Cierpliwi, cierpliwi, przede wszystkim cierpliwi na kolejny film. Ja dziękuję serdecznie wszystkim za obejrzenie tego filmu. Jeżeli wam się film spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę. No i mam nadzieję, że zostawicie też jakiś ślad w komentarzu. A jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej, a nie subskrybujecie tego kanału, to przede wszystkim kliknijcie czerwony przycisk subskrybuj. Ja nie przedłużam, dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Trzymajcie się i cześć.